dwudziestego szóstego lipca. W oczekiwaniu na dobrą pogodę do kręcenia. No, nie mogę się doczekać. Ciągle mży. Ciągle coś kapie z nieba. No a tutaj brzoskwinie rosną i może to ostatnie chwile, kiedy wiszą na tych gałęziach. Więc nakręcę raz, dwa i uciekam do pod dach. Tu brzoskwinie, tu piękne śliweczki. Strasznie dużo tego oblatuje. Dużo spadów jest. Gniją na potęgę, ale, ale gniją przeważnie te nadgryzione przez robaczki. Tam widać pięknie. A tak poza tym, no, to jeszcze zostało dużo na drzewach. Tutaj mało na, na śliwce. Parę owocków. Na gruszce nic niestety. Tutaj bardzo ładnie poprzyjmowały się szczepienia. A tutaj, czy tu coś mogę pochwalić? No niewiele chyba, że się szczepienia poprzyjmowały. Tak poza tym, to tutaj poprzywiązywałem ee, ręgrodę, ulenę czarną. Teraz ma taki wygląd jak wieża Eiffla. Tutaj, proszę bardzo. Mm, złota reneta. W tym roku jabłuszka będą większe. E, kiepsko z pigwą. Pigwa jakoś tak nie rośnie, nie wiem, a może będzie późno. Jako że pada, skracamy to ten film na maksa. Co by tu chciałem? No tutaj jabłuszka. Też małe. No bo, no bo za dużo ich jak na takie małe drzewko. Tutaj jest szczepienie na chip budding. Zobaczymy, czy się przyjmie. Gruszeczka, proszę bardzo, rośnie. W przyszłym roku będą pewnie owoce. Tutaj też ręgroda zielona. Taki egzemplarz, nabytek z tego roku. Tu już jest po owocowaniu. A nie wiem, czy będę utrzymywał. Zobacz, jak herbat nie da się robić z świdośliwy, to, to będzie po świdośliwie. <clears throat> Koksa pomarańczowa. Też ultra chorowity egzemplarz. Zobaczymy, co z tym będzie. Trzeba będzie jakoś podciąć drutami. Powyciągam. O, tutaj prawidła takie zrobiłem, żeby te gałązki szły na bok. Zobaczymy, co to będzie. No i co? Boróweczki. Tam boróweczki, tam boróweczki, tam boróweczki, tu boróweczki. To czeremcha. I znowu boróweczki. O, tu te pięknie się wzięły. Mm, bardzo fajnie młode przyrosty. Inwestycja przyszły rok. No, pięknie. Czeremcha się oczywiście wykopie do innych celów. Tyle chwastów z połowy tego poletka. A może nawet nie połowy. Mm, tutaj, tutaj już cebula się kładzie. Truskawki odpoczywają. Mm, tu przetrzymuję zgnitki i tam jest jeszcze wiadro, żeby to tam nie się nie rozkładało. Będę to gdzieś utylizował w bezpiecznym miejscu, żeby stada tych muszek czy czego tam innych robalków nie, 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 nie miały miejsca rozmnażania zaraz pod drzewem, bo to wchodzi podobnież do ziemi i tam sobie żeruje. Czosnek z tego roku. <clears throat> Malinki kiepsko, ale jeżyny bardzo ładnie. O, i co? I tutaj mamy poszczepione brzoskwinie. Tutaj muszki jedzą, nawet biedrona tam wchodzi do środka. To pomarańczowa. No i tutaj wszystko ładnie rośnie. Ach, tutaj coś jeszcze to, co gnije, trzeba wyrzucić. Tak, no i tu już jest ta druga odmiana brzoskwini, która będzie dojrzewała dosłownie za trzy tygodnie, cztery. No i tutaj brzoskwinka szczepiona, następczyni tej tutaj. No także dobrze tutaj rokuje. A tam już nic interesującego. Tam jedynie co to nowe gałęzie jeżyny i mm, jagoda kamczacka już nie owocująca. Ale muszę się zastanowić, czy ją nie spróbować ukorzenić. A tu też proszę bardzo, jakie ładne owoce. A te jeszcze zielone. Te jeszcze zielone. Orzech włoski. No i tu same grządki. Tam to nihil novil. Penystymony bodajże. Penystymony tutaj.
Jeżówki. Pole zaorane po czosnkach. Tam kapustka sobie rośnie. Buraki bardzo ładnie. Cebula bardzo ładnie. Takie dość duże egzemplarze. No i to by było w błyskawicznym skrócie tyle.